Cześć, witajcie, ja jestem Splash i w dzisiejszym materiale zajmiemy się pewną rzeczą, która jest w tej paczce. Jest to chiński zestaw Ambilight, którego zadaniem jest rozszerzenie tego, co wyświetla nasz monitor. Działa to w taki sposób, że specjalny program zainstalowany na naszym komputerze na bieżąco odczytuje kolory przypisanych mu pikseli na ekranie, a następnie wysyła sygnał do znajdującej się z tyłu monitora taśmy L E D, która zmienia swój kolor na właśnie ten kolor odczytany przez program. Nie jest to jednak taka zwykła taśma L E D R G B pięćdziesiąt pięćdziesiąt, która w jednym momencie może się świecić tylko na jeden kolor, no bo umówmy się, nie wyglądałoby to zbyt zjawiskowo, a specjalna taśma W S dwadzieścia osiem dwanaście B, która jest taśmą adresowalną i dzięki temu każda z jej diod może się w tym samym momencie świecić na inny kolor. Jest to taka dużo tańsza alternatywa dla urządzenia Philips Hue Sync Box, jednak warto zaznaczyć, że działa tylko z komputerami stacjonarnymi i to tylko tymi z systemem Windows, w odróżnieniu od Philipsa, który działa z praktycznie wszystkimi komputerami, konsolami, a nawet zwykłym dekoderem telewizyjnym. Jest to spowodowane tym, że Ambiboxa trzeba podłączyć przez kabel U S B do komputera i to dopiero tam specjalny program zajmuje się całym przechwytywaniem ekranu. Natomiast SyncBox jest swego rodzaju kartą przechwytującą, która nie wymaga żadnego oprogramowania, a cała magia związana z tym przechwytywaniem kolorów poszczególnych pikseli dzieje się właśnie w tym urządzeniu i do pracy wymaga ono tylko sygnału wejściowego po H D M I, a można tam podpiąć dosłownie wszystko. Po zmontowaniu całość prezentuje się mniej więcej w ten sposób i ja wiem, że nie jest to zrobione najpiękniej na świecie i te zgięcia na rogach nie powinny tak wyglądać, ale chciałem to zamontować z perspektywy takiego zwykłego Kowalskiego, który kupuje taki zestaw i chce go od razu przykleić, a niekoniecznie bawić się w przecinanie rogów i lutowanie tego, żeby to wszystko w miarę prosto przylegało. No dobra, po prostu jestem leniwy. W każdym razie wszystko już jest podpięte zarówno do komputera, jak i do zasilania, także możemy przejść do konfiguracji tego wszystkiego i instalacji programu. Program, który trzeba zainstalować, nazywa się Ambibox, właściwie tak jak ten cały zestaw, tylko myślę, że warto tutaj zaznaczyć, że jego wsparcie zakończyło się sześć lat temu, w dwa tysiące piętnastym roku, przynajmniej według informacji o programie. Także wydaje mi się, że w razie jakichkolwiek problemów z aplikacją do supportu na pewno się nie dobijecie. Ale nawet mniejsza o to, ważniejsze jest to, że przynajmniej w moim przypadku po podłączeniu tego urządzenia do komputera w ogóle nie chciało ono działać i komputer go nie wykrywał. To znaczy wykrywać wykrywał, tylko nie mógł znaleźć do niego żadnego działającego sterownika, więc przez to nie chciało się nawet ono włączyć. Także musiałem poszukać informacji, co i jak zrobić w takiej sytuacji i znalazłem rozwiązanie, które okazało się naprawdę proste. Wystarczyło zainstalować sterownik o nazwie, której nawet nie będę starał się zapamiętać, który jest odpowiedzialny za, w sumie to też nie wiem za co, ale ważne, że po jego instalacji Komputer momentalnie wykrył to urządzenie i zaświeciły się diody. Także teraz, gdy część tych diod już się świeci, wystarczy policzyć wszystkie i wprowadzić ich liczbę w program, żeby zaświeciły się wszystkie, a później przypisać im miejsca na ekranie, z którego mają pobierać kolor. I w zasadzie to tyle z konfiguracji. Będziemy mogli zobaczyć, jak to w ogóle działa. Musicie się ze mną zgodzić, że wygląda to naprawdę zjawiskowo i swoje główne zadanie, czyli właśnie wyglądanie, spełnia stuprocentowo, ale zrymowałem. Nasycenie kolorów jest bardzo dobre, a ich szybkość synchronizacji pomiędzy wyświetleniem na monitorze a zmianą koloru na taśmie jest niemalże natychmiastowa, także nie widać tutaj żadnego opóźnienia. I tak na dobrą sprawę jedyne, co mogę zarzucić temu zestawowi, to bardzo słaby klej zastosowany na taśmie, który po dwóch albo trzech godzinach po prostu odpadł razem z całą taśmą od monitora, mimo że wcześniej go tłuściłem. Także całe szczęście, że znalazłem jeszcze jakieś resztki taśmy montażowej, takiej piankowej, która została mi po remoncie. No i to wszystko podkleiłem i finalnie widzicie zresztą, jak to wygląda. Jest naprawdę super. Czy polecam ten zestaw? No, jeśli macie wolne sto pięćdziesiąt złotych na kompletny gadżet bez naprawdę żadnej wartości użytkowej, to myślę, że tak. Myślę, że będzie to dużo lepsze rozwiązanie niż taśma R G B, która może świecić się tylko na jeden kolor w jednym czasie, a tutaj nie dość, że dostajemy wiele kolorów w tym samym momencie, to jeszcze ta synchronizacja robi dodatkową robotę. Link do Ambiboxa oczywiście macie na dole w opisie. Jeśli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi, no to subskrybujcie kanał. No i co? Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka i cześć!